<laughs>
To, to co, tam murujesz mi tą wodę, tak? Będę skakał, uwaga. Tym razem trafię.
Zostaw mnie.
Tym razem trafię, zobaczysz.
To najgorsza.
Gdzie?
Na behind the booku, tam na tekstowym.
Bo trzcina jest.
Coś nie pykło?
Łe, psy mnie gonią.
Kurde.
Ja nie mam czym się boostować pod sobą.
Łe, patacha.
Ty kurwa najgorsza.
No chodź, kurwa.
No nie.
Kurwa, gdzie jest ten ten
To ja byłem w wodzie, ale mnie zlagowało. O chuj.
O, kurwa, karma mnie dopadła. Co robimy? Bo łazimy bez celu.
No idę się...
Rozumiem.
Idę się kopać rzeczy.
Dobrze.
Albo zróbmy jakieś teamy czy coś, się napierdalajmy później czy coś, nie wiem.
Myślę, że z ich zawa...
Pierdolę się na krawcie.
Oj, oj. Lagi są niezłe.
Lag był? No.
No.
No ja mogę być z Olkiem. <laughs> Albo my, Miłosz, my razem będziemy. <laughs> Ale rozkurwienie.
Oj, to chłopie, to będzie tak unba... To będzie tak unbalanced.
No.
E, takie pytanko, czemu mi jakby nie... Ma ktoś pomysł, czemu mi kamienia nie, jak bije, to mi nie daje?
Wiesz, chłopie, bo kamienia się kilofem wydobywa, nie ręką.
Przepraszam.
Kurwa, Kora, to będzie tak...
No to, to...
To jest unbalanced. Dobra, jestem za tobą. Od tej pory się kręcę z tobą.
Ty e!
<laughs> No, dobra, kop, no kop, masz, masz.
No nie, no weź. Ale nie, nie o to mi chodzi, że mi zabrałeś węgiel, tylko co masz w łapce?
E, to mój jest.
To nie... Myślałem, że to jest żelazny.
No jak?
A już cię zjechałem, że sobie zcheatowałeś.
No kurwa, no gramy fair, tak?
Dobra, przepraszam.
To tepnięcie to było tylko po to, żeby od razu sobie zacząć z tobą, a nie że... Bo jak się do nich zbliżę, to mnie mogą zakurwić bez jakiegokolwiek problemu.
<laughs>
Trzeba jakieś żarcie zrobić, zdobyć. Oni nawet nie wiedzą, co mają robić.
No raczej.
No i dobrze, i tak nas zos...
Ja sobie przypominam, kurwa, jak się deski robiło. A nie pamiętam.
No, <laughs> drewno. Drewno do środka.
Mam beriski już.
Ja też mam dwie.
Ej, co? Aha, no tak, twoja lawa.
Z YouTube.
Ojoj.
Strażak, jedziesz.
<laughs> No kurwa, no to nie ja. Panie władzo.
Ej, może lepiankę. Ty, może jakąś lepiankę zrobimy, bo creepery już są.
To nie władza.
Zro zróbmy po środku tej lawy, słuchaj. O kurwa.
Oj, przepraszam, chciałem grzyba.
O, Creeper!
<laughs> Szybkie rączki.
Fuck! Zabij to!
<laughs> Zabij to.
<laughs> Dobrze.
Dobrze. O!
Zombie, uważaj.
Mam siekierę. Nie wiem, czy ten podział na drużyny ma sens, jak oni mają wiedzę zero.
Trzeba.
Reklamację proszę zgłaszać do Michała Koralewskiego.
Olo, słuchaj.
Nie wiem, czy budowanie z drewna przy lawie to dobry pomysł.
No w sumie.
Nie zrobiłem płyt, więc no jestem debilem i się teraz... Ale mam dużo drewna, więc...
A serwer jest na czym? Na Radminie czy coś?
O kurwa, jebana!
A czy ty zginąłeś, nie?
No to jaka wersja i gdzie serwer stoi?
O kurwa, oni tu są, ja pierdolę.
jeden szesnaście trzy.
A.
Wypierdalaj, czekaj.
No.
Ach, kurwa.
Wow.
A, biją mnie, biją mnie. <laughs> Kurwa, hilfę, hilfę.
Chciałem portalem, nie wyjedziecie.
Oła, kurwa, aż skurczy nogi dostałem, oj, oj, oj. Ty, oni tu biegną, o ja pierdolę.
Zginę!
Dobra, dzięki.
Koral, ty downie. Kurwa.
Było.
No to chyba my prowadzimy na razie.
Pająk.
Ej, weź, <laughs> weź liczniki zaraz ten.
Ty, licznik śmierci zrobię, no. Licznik śmierci zrobię.
O. I na przykład y, przegrywa kto ma więcej śmierci.
O kurwa.
Kurwa.
Czy coś takiego.
O kurwa. Czekaj, ile to jest monsterów? Dobrze, dobrze, niech tu wejdą, niech tu wejdą.
Y, to już po jednej.
A mi, a mnie laguje, fajnie, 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 nice.
Ja pierdolę.
Koral, mam twoje itemy, mam twoje itemy.
Dobra, ja też tu już jestem. Wszystko masz?
Dobra.
Nie wszystko.
Tak, mam, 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 mam. Znaczy, większość.
A, zombiak.
Kurwa, W S.
Dobra.
Oj chuj.
To był dobry plan, żeby ich tu przyprowadzić. To było trzysta I Q. Mhm, jakieś itemy.
No i, no i dupa.
To wypierdalaj.
Dobra, mam ta... Mam do siebie wrócić, czy nie?
Chciałem, chciałem se kurna, chciałem se kurna przykozaczyć.
<laughs>
Idź stąd. Zostaw mnie. <laughs>
No to będzie łatwa gierka, coś czuję.
Kurwa, jestem spierdolony. Karma mnie dopadła.
To prawda.
Karma mnie dopadła.
Nie?
Zbieramy, zbieramy to, co tu zbudowaliśmy i się przenosimy, czy nie?
Co to zbierać? A co tu jest do zbierania?
Co to?
No to... To coś. No.
Jak chcesz w sumie.
Ale, znaczy tam trochę drewna jest, ale jakoś...
To ty kupiłeś?
Mam jedno, mam jedno serduszko jakby.
Te Hollow Left. To masz zjedz.
Zjadało mnie.
Dzięki, że dałeś mi sadzonkę, kurwa, zajebiście. Dzięki, byczku. Mmm, jaka dobra. Dobra.
Może biegniemy dalej, co?
No chyba tak, bo jesteś już kurwa trzech. Tylko zjem zupkę. Albo poczekam, jak będę mieć mniej serduszek. Tych, tych łódków.
W sumie mają przewagę i no, powinni być.
To znaczy, wiesz, no jest ich tak jakby jest ich trzech, ale w zasadzie jest ich, jest ich trzech, ale tak jakby dwóch, więc...
Gdzie Wolfar? <laughs> Jeden.
Kurwa, on tu jest, on tu jest!
Siema.
No.
Ksono tu jest! Chodź, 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 chodź! Albo, dobra, dobra, dobra. Chodź,
Ja mam pół życia.
Halo?
chodź, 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 chodź.
No.
Rozbudowujemy się i się napierdalamy. Jezu, zapomniałem, że to jest lawa!
Ej, ty głupi jesteś, Boże kochany!
<laughs> Zapomniałem! O kurwa, jestem spierdolony. Dobra, miałem tylko na, narzędzie kamienne, więc luz. <laughs> Widzisz, widzisz? Jest, jesteśmy porówno.
Uj.
To żeby być bardziej, bardziej mobilnym.
Odebrałem co moje, teraz można.
Nie.
<laughs> Kurwa, Kora, nie żyjesz. Co ty odpierdalasz?
Bo nie!
Ty downie. Ty ja od nowa zaczynam.
Że mam pół serduszek.
<clears throat> O kurwa. <laughs> Zakrztusiłem się chipsem. <clears throat> Zagapiłem się, pazerność mnie rozkurwiła.
Kurwa, ale się kwiatkiem napierdalam, nic.
A więc tak wygląda śmierć.
Kurwa, już go od tyłu wziąłem.
Wiesz, że on stał na craftingu, a ja sobie za nim stanąłem i jego crafting używałem? <laughs> A później go zajebałem.
Dobra, dobra.
No jak?
Kopmy na zmianę, wiesz, że <clears throat> żeby nie było, że obaj spadniemy.
No hej.
No, siema mordziata. Miałeś z nami nie grać podobno.
No jakby było na tym całym Redminie czy tam czymś, to bym nie grała.
Zobacz, co mam. Łap. Jak znajdziemy żelazo, to będziemy mieli PogChamp, winek.
O, gitu... Gituwa!
Pierdalaj. A właśnie, e, szanowna, e, przeciwna drużyno, takie pytanie ja mam do, do was, takie z serii, nie, z serii niestandardowych.
T. Nie. Nie.
Gdzie jesteście?
Pod ziemią.
Bo ja, wa-, bo ja wam obecnie bazę przyjąłem, nie? Nie chcę nic mówić.
A to...
Spoko.
To sobie przejmuj jakby. Jakbyśmy jej chcieli, to byśmy w niej siedzieli, nie?
Aha, czyli tak naprawdę się cieszę jak...
Nas tam już, nas tam już dawno nie ma.
Nie no, zaraz wrócimy do niej. No ale zaraz wrócimy do niej, więc możesz tam siedzieć. Czekać, zaczaić się na nas.
Czyli tak...
Wrócimy? Aha.
Czyli tak naprawdę się, tak się cieszyłem jak z przegranego kuponu w lotto, tak? Fajnie.
No to trochę tak.
<laughs>
Ej, dobra, bo ja się pytałam i nikt mi nie odpowiedział.
No bo nie usłyszałem pytania.
Yy.
Wait for it.
A dobra, no się klika, w sensie, który to jest, którym klawiszem odpala się to do craftowania.
Alt F cztery.
Prawym.
To?
E-klik, e-kliknij.
Alt F cztery.
<laughs> To. Nie to. To. D. Mać.
Olek, co ty chcesz budować? Bo ja nie wiem.
Chuja pewnie chcę zbudować.
Nie wiem, cokolwiek.
Zbudujcie sobie, nie wiem, jakiś bunkier w kształcie kutasa.
Czemu to rozkopujesz? Zaleje nas.
Ciebie zależy.
Krew gorąca nagła.
Jesus, zaufaj mi.
Mhm. No, rozpierdalasz moją ścianę.
No bo muszę jaja zrobić.
Serio robisz w kształcie kutasa?
No czemu nie?
Okej.
Uuu.
Pozostał. Kurwa.
Uuu, uuu, nice.
No nie, no Olek, to jest za gruby, to jest. Brzydko to wygląda, chujowo.
<laughs>
Chujowo.
No gruby, ale i małe jajca ma.
No patrz, kurwa. No.
Ma ktoś zapalniczkę może?
No, nie narzekaj.
Po co ci?
Nie interesuj się.
A możemy ci skołować, tylko jak powiesz nam po co.
A może ci dam? Właśnie, dokładnie.
Możemy się dogadać.
My tu się mamy... My to mamy mieć wojnę, a nie się tu spoufalać teraz.
No. No to nie.
Haha.
Flint, flint and steelowa korupcja. Ale nie chciał się przekonać.
Ja robię coś głupiego, to tak się nie robi, ale dobra.
Nie kopię się w dół, to prawda.
Chwila, moment, co? Skąd ty to wiesz?
Obserwujemy cię od dawna. Nie patrz tylko na górę.
Dokładnie. Za, na górę i za siebie. Możesz się nieźle zdziwić.
<laughs> Wiecie, że to jest, że ja się spojrzałem?
No teraz już wiemy.
Zobacz, będę za godzinę. <laughs>
<laughs>
Rok później.
Miłosz,
Słucham cię.
możesz wyłączyć deszcz, proszę? Ja wiem, że...
Deszcz to akurat można, bo to...
Ja też wkurwiam, ja też wkurwiam, więc jebać deszcz.
Dziękuję.
He, he, he. J D, jebać deszcz, X D.
<laughs>
Dobra.
Eee.
S. <laughs>
Ale żeby nie było, że coś robię źle, to ja mam tutaj daszek budować, tak?
No tak.
Ten.
A jak masz jeszcze jeden kilo?
Nie, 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 już tego nie, już tego nie.
Aha, rozumiem, dobra, jasne, wiem, okej, już wiem po co. Nie wiedziałem po co robić.
O chuj, zalało mi to.
Nie wiem, czy... A!
Mamy jeszcze, spokojnie.
Zalało mi to prawie.
Jeszcze mamy, luzik. O, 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 o. Dobra, dobra. Zapomniałem faktycznie, że jest taka możliwość. Że to Minecraft jeden szesnaście.
Wy też pewnie diamenty znaleźliście, więc nawet nie mam jeszcze podjazdu, ale...
Nie, no jeszcze nie mamy, bez przesady. Aż tacy szybcy nie jesteśmy.
No, może tak być, że ja w ogóle poszedłem w drugą stronę, więc to jest takie...
No i dobra, można już chyba, co?
O, już to zabunkuję.
Co, wy, wy już ich dojeżdżacie?
Czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze, jeszcze sobie zbiorę.
No dobra, to siadamy na nich, chodź, wskakujemy.
Kurwa, czekaj, bo ja przepalam jeszcze. Ty, tam jest... Widzisz Julkę?
Wyłącz ten...
Patrz, patrz, tam jest Julka, tam jest Julka.
No to dobra, biegnę już.
Dobra.
Olo, podaj mi... Olo, pod...
Pan to budują. <laughs>
Olo, pod... Olo, podaj mi kordy.
Jak mam je znaleźć?
Pod F trzy. Tak szczerze to wam nie ufam. A więc... Nie, nie dawaj. Ja se poradzę.
No nie no, macie razem grać, wy jesteście w jednej ekipie, a nie, że nie ufasz.
Ale ja wam nie ufam, a nie im.
Zajebałeś mi złoto.
A.
Kora, a nie zbierasz tego?
Jak w chuj w to. <laughs> Oj, no ty kurde.
No.
Olo, Olo, podasz, podasz mi kordy?
A ile tu jest? A ile tu jest? O, w sumie może zbiorę.
Ja nie mogę F trzy kliknąć.
Zbierzmy, zbierzmy, mówię. Prze przerzuć do tego do jeszcze... Do drugiego.
F, F, N, F, N, F trzy.
A, no, no.
Dobra, bierz crafting table'a, bo ja mam dwa. Znowu.
A, no to ty weź.
Ej, coś próbowało.
Jak masz, to stakuj.
Mam, mam, dobra.
Chcesz te mushroomy? Chcesz mushroomy?
Brązowe.
Ech,
No, masz.
Bo czerwone, czerwonych nie mam.
mogę, mo,
Dobra.
Dobra.
Y... Co ty jeszcze chcesz?
Masz zło...
Y,
mogę,
A masz złoto, czy nie?
stringi chcesz?
Chcę.
Mam. Stringi masz, będziesz zbierał.
To, to wymijmy się.
Dobra.
O kurwa.
O, zabrałeś. O, dobra.
Żelazo?
O kurde, znowu chyba wypuścić.
<laughs>
<laughs>
Jakiś lag chyba jest.
Tak.
Przez deszcz jest chyba lag.
Wyłącz ten deszcz, bo już to drażni.
Możliwe. Jadę.
Jebać deszcz.
Jebacz. Trzymaj.
Mm. O, dobra. Jasne, już wiem po co.
Umiesz tym?
Wiem, wiem, wiem.
No właśnie. <laughs>
Chyba wiem, kogo oglądałeś.
Olko, Olkowi jak się, jak kordy,
No, no trzy, cztery, chodź, hop.
Jak się co?
kordy podaje.
Uwaga, uwaga, patrzcie to. Watch this, bitches. Albo nie, bo jest lag. Kordy wciśnij F trzy.
No, jest tak.
F trzy wciśnij.
No nie mogę F trzy, a potem mam ten.
Co?
Yy, zwiększenie jasności ekranu.
To pod F trzy.
R? S? S?
Dobra, weszli do, weszli do netheru.
S?
S?
Czyli macie, dia czyli macie diamenty.
S?
E, niekoniecznie.
Nie potrzeba diaksów. Wystarczy żelazo.
Co, co wystarczy?
Żelazo.
Nieważne.
Jeżeli wiesz, jak to zrobić. A, to bije, zapomniałem.
No, trzeba stąd wyjść jakoś. Co jest?
Dobra, Miłosz, mogę ci zaufać?
Zależy w jakiej kwestii.
Nie.
Bo już nie pamiętam, ile tam trzeba.
No to teleportujesz ich do mnie? Znaczy, mnie do nich.
Czemu? Nie.
Mnie do nich.
<laughs>
Dobra, nie działa to F trzy, te koordynaty.
S!
Znaczy, chciałem żygać ileś, ale...
A F, A F N, F N, F N, F trzy?
Koral, nie mamy... Kurwa.
Ale pomówię, musimy ich znaleźć.
Dobra, jebać.
A, a no to...
Dobra, to je...
Bez...
Umierał ciągle.
Nie pomyśleliśmy o tym. Zapomnieliśmy, że jest peaceful.
No właśnie. Kurwa, ile to się buduje? To ile tu można kopać? To łatwo wrócić.
No tak, tylko żeśmy się nie zgubili, co? Tylko że...
Nie no, chyba nie.
Ko kurwa.
Włączyłeś już potwory, tak?
Tak, złączyłem.
No.
To wiesz co? Inaczej. Mam inny pomysł.
Serwer Malagi czy ja?
Yy, w zasadzie to w Aternos.
Okej, to nasz ten? Se, ten? A nie, to są te, tak? Dobra. A już stąd będzie łatwo dojść, trafić.
To mi niepotrzebnie to.
Kurwa, się zastanawiam, ile w górę Żeny tak szedł.
Teraz ten, teraz ten deszcz.
Mm, nie wiem, czy granicy zaraz będziemy mieli.
Serio?
Nie, no jeszcze trochę. O, o, coś jest chyba?
O.
Czy mi się wydaje?
A, no granica. <laughs>
No tak.
To wróćmy, co? Czyli tu powinny być.
O kurwa!
<gasps> Uff. Ale fart.
No chłopie. A ty jesteś spierdolony. Skacz do tyłu, do tyłu, do tyłu!
Dobra, co do tyłu?
To był dla mnie priorytet.
O!
O, masz?
Jest! O chuj, więcej ich jest.
Mamy to!
<gasps> Spierdalaj.
Wypierdalaj.
Przejdę tu.
Ała.
Uważaj.
Pomóż mi.
Podkopię cię.
No, <laughs> dzięki.
No, chodź do tyłu.
Patrz, co można z tym robić, chodź tu.
Ja.
Tak.
No, wa- no właśnie o to, no właśnie o to chodziło.
A...
Taki majster, a nie zna takiego wynalazku.
No w sumie o tym nie pomyślałem.
A, spadli do lawy. A nie. Zrzucił go. O, zabił go. Jak się cieszy. Jak ręce rozkłada. Zobacz, jak się cieszy skubany. O chuj.
Teraz jak zrobić żarcie?
O, nie bijecie. Jak się cieszy. Dobra, niżej to jest wszystko.
No, oświetlić bardziej.
<laughs> Wyrwałem.
O.
Ła! On tu jest!
Co tu jest?
Dużo żelaza.
Przydatne?
Chcesz buty czy yy, napierśnik?
Ale co? Jakie? Uuu.
Za...
Obojętnie. Ale żelazo to ja mogę pozbierać. Możesz napierśnik sobie zostawić.
W sumie to jakoś nie są jakoś bardzo... Tylko wiesz co? A, nie, dobra. Jakoś wie... nie są jakoś zajebiście dobre. Ale zawsze coś.
I'll be careful with you. Careful. I'll be careful with you.
To wszystko.
Ile masz mięska?
Siedem.
Dobra, to ci dam troszkę.
Ja pozbijam trochę tego. A, no dobra, okej.
O ja pierdolę, co ja zrobiłem? Cukier, kurwa.
Co?
One mają okna? Chyba nie mają.
Coś ci zrobię, dobra? Patrz, jak na kajakach, wjeżdżamy w nich, pływamy. O, pa, walnie, walnie. Ha!
O kurwa, o creeper!
Dobra, ja też wbijam.
Baby, let me in because I know just what to do. Care for you, care for you, care for.